Cześć, witam Was na kanale. Zapraszam dzisiaj na test kosmetyków z Bell, z Biedronki, ale nie jest to edycja limitowana, już Wam mówię, o co chodzi. Jak pewnie te osoby, które są ze mną od dłuższego czasu wiedzą, ja od gdzieś tak 2-3 lat recenzuję tutaj wszystkie kolekcje limitowane Bell, które są dostępne w Biedronce. Może kojarzycie, zawsze jest to jakiś taki zestaw kilku kosmetyków, zawsze ten zestaw też ma jakąś tam swoją nazwę, jakiś tytuł. Z takich ostatnich to było na przykład Summer Trip, Burgundy Rose, Snowy Wonderland, ten ostatni świąteczny. I teraz właśnie ja zawsze kupuję te kosmetyki, te limitowane kolekcje, one wychodzą zazwyczaj co 2 miesiące. I ja je kupuję i tutaj robię sobie z Wami test. Pewnie większość z Was kojarzy. Wiele razy dostawałam od Was komentarze, że dziwicie się, dlaczego Bell nie wysyła mi tych kolekcji, tych kosmetyków do testowania, skoro no, wiedzą, że ja zawsze ten film nagrywam. Poniekąd ja to rozumiem, no bo wiecie, jak ja kupuję kosmetyki, to zawsze szczerze Wam tutaj opowiadam, co o nich myślę. Jak coś mi się nie podoba, to też o tym mówię. No więc domyślam się, że chodzi o to, że po prostu no mówię też o tych rzeczach, które mi się nie podobają. Możliwe, że o to chodziło, nie mam pojęcia. W każdym razie teraz pojawiła się kolekcja właśnie taka pomiędzy tymi limitowanymi kolekcjami. Co jest, czyli taki zestaw kosmetyków, które według mnie, ja bym tak to nazwała, to są po prostu kosmetyki, które gdzieś tam w tych poprzednich edycjach limitowanych się bardzo spodobały, były hitami, były często kupowane i po prostu są teraz wprowadzane w trochę innych opakowaniach do takiej stałej sprzedaży. One, jeżeli się przestaną być dostępne w Biedronce, to potem są u nich na stronie Bell dostępne już tak na stałe. I właśnie takie kosmetyki od nich otrzymałam, czyli najnowsze produkty, które właśnie mają opakowania z takiej charakterystycznej ich linii, czyli pojawiały się już, jeśli się nie mylę, korektory w podobnych opakowaniach, pudry z takimi właśnie, z taką czcionką. Pewnie część z Was kojarzy, jeżeli znacie właśnie te biedronkowe kosmetyki. No i właśnie teraz pojawiło się kilka kosmetyków jakby na stałe wprowadzanych do sprzedaży i już Wam pokazuję, co tutaj dostałam. Jest to przede wszystkim baza. I zacznę Wam już opowiadać. Według opisu jest to optycznie wygładzająca baza do twarzy. Wygładzająca baza pod podkład do punktowego stosowania, równomiernie się rozprowadza dzięki lekkiej, delikatnej formule, pozostawia uczucie gładkiej skóry, optycznie wygładza pory oraz drobne zmarszczki, a także delikatnie rozświetla. Ułatwia aplikację korektora i podkładu oraz przedłuża trwałość makijażu. Baza zawiera sok z aloesu o właściwościach nawilżających. I co ja Wam mogę powiedzieć, to baza faktycznie ma taki delikatnie fioletowy kolor. Łatwo się ją nakłada, jest taka przyjemna, kremowa, łatwo się ją rozprowadza. Dzisiaj nałożyłam ją tylko na jedną połowę twarzy, żeby mieć, wiecie, porównanie.
sprawdzić, czy zauważę jakąkolwiek różnicę po nałożeniu. I muszę przyznać, że ja mam cerę taką mieszaną, dosyć mocno rozszerzone pory tutaj przy nosie i na czole i ja akurat niestety nie widzę żadnej zmiany, jakby nie widzę różnicy pomiędzy tymi dwoma połówkami. Na pewno jakby bez makijażu widziałam tą różnicę i to było takie typowo optyczne wrażenie, bo jakby ona daje rzeczywiście takie delikatne rozświetlenie na skórze i jeżeli ja ją widziałam, wiecie, tak na wyciągnięcie ręki w lusterku, to moja skóra po tej stronie, gdzie była baza, wyglądała na taką ładnie rozświetloną, przez to nie było widać jakby właśnie tych porów, tylko cała twarz wydawała się taka ładnie gładka, ładnie odbijała światło i faktycznie było widać ten efekt jakby wygładzenia. Natomiast jeżeli ja się przyjrzałam z bliska, to widziałam pory. Po nałożeniu podkładu nie widzę różnicy z tym, gdzie jest baza, tu gdzie jej nie ma. Może delikatnie tutaj, gdzie jest, mam wrażenie, że delikatnie bardziej moja buzia odbija światło, ale nie jest to jakaś duża różnica i też, tak jak Wam mówię, jeśli chodzi o widoczność porów, gdzieś tam właśnie ukrycie tego, to tego efektu za bardzo nie widzę, także to moim zdaniem ta baza wygładzająca bardziej sprawdza się przynajmniej na mojej twarzy, kiedy nie mam podkładu, bo wtedy faktycznie widziałam efekt takiego rozświetlenia i takiej gładkiej buzi. Ale teraz z makijażem już tego nie ma na mojej twarzy. Kolejna rzecz to są korektory. Korektory nazywają się Blur Cover Concealer, optycznie wygładzający korektor pod oczy i do twarzy. Korektor pod oczy i do twarzy rozświetla i optycznie wygładza drobne zmarszczki, neutralizuje zasinienia w okolicach oczu, kryje niedoskonałości i nawilża delikatną skórę pod oczami. Bez obciążenia jej. Dzięki lekkiej kremowej konsystencji nie zbiera się w załamaniach i nie podkreśla struktury skóry. Zapewnia długotrwały efekt makijażu, dostępny w dwóch uniwersalnych kolorach. I tutaj pierwsza rzecz, o której muszę wspomnieć, to coś, co już kiedyś Wam też mówiłam, czyli uwielbiam te korektory z Bell, które mają dokładnie ten aplikator. Czyli tutaj mamy taką pacynkę powiedzmy, ale ona jest z dwóch stron spłaszczona i te aplikatory są bardzo miękkie, przyjemne, idealne właśnie na tą delikatną skórę pod oczami. Pokażę Wam, że na przykład właśnie ta baza ma już kompletnie taką standardową pacynkę w kształcie takiego kopytka i one są troszeczkę jakby twardsze. Natomiast tutaj ta końcówka jest bardzo mięciutka, bo zobaczcie, że ona się, o widzicie, bez problemu wygina, bo tam w środku nie ma jakby tego patyczka plastikowego i ona jest mięciusieńka, idealna właśnie na tą skórę pod oko. Faktycznie mamy dostępne dwa kolory i tego 02 użyłam sobie gdzieś tam na twarz, jak mi coś jeszcze przebijało spod podkładu i bardzo ładnie zakrył te zaczerwienienia. Natomiast 01 użyłam pod oczy i powiem Wam, że coś, co mnie niesamowicie zaskoczyło, to to, że ten korektor nie zbiera mi się w załamaniach.
Ja, wiecie, no ja mam 24 lata, więc może to nie są jeszcze takie typowe zmarszczki, ale ja mam taką budowę oka, że w tym miejscu, gdzie teraz jest, które jest teraz zakryte cieniem, ja w tym miejscu mam taką jedną zmarszczkę pod każdym okiem. Po prostu tutaj mi się skóra załamuje, bo tam już mi się, wiecie, gałka kończy i jak ruszam okiem, no to tam właśnie korektor zawsze mi się zbiera. Co bym nie miała, to zawsze w tym miejscu zbiera mi się korektor, jak jest nieprzypudrowany. I powiem Wam, że ja jakby oceniam korektor, czy jest dobry, czy niedobry, właśnie czy się zbiera w załamaniach, czy nie. Po tym, jak nie przypudruję korektora zaraz po nałożeniu, poczekam kilka minut i zobaczę, jaka ilość tego korektora się zebrała. Jeżeli jest go bardzo dużo, no to wiadomo, że to jest korektor, który totalnie się przesuwa, zbiera, jest płynny, nie zastyga. Natomiast jeżeli ten korektor w tej zmarszczce zbiera się tak minimalnie, minimalnie, to ja wiem, że dla osób, które takich zmarszczek nie mają, to będzie korektor idealny. I właśnie muszę przyznać, że tutaj mam hit, bo zostawiłam ten korektor pod okiem i na powiekach na chwilę bez pudrowania i zaczęłam sobie robić brwi. I powiem Wam, że jak skończyłam, to nawet na powiece, która no przecież cały czas jest otwarta i tutaj w załamaniu ten mokry korektor nieprzypudrowany mógłby się zaraz zebrać, to miałam po prostu delikatną kreseczkę taką zebranego korektora, na tą taką ilość, że aż byłam w szoku, bo zazwyczaj każdy korektor mi się tam zbiera. I pod okiem ta ilość też była tak mała, że jestem naprawdę w szoku. Także to jest świetny korektor, bo nie mam takiego uczucia suchej skóry. Nie widzę, żeby ta skóra była obciążona, przesuszona, wiecie, takim ciężkim, zastygającym korektorem. Jest bardzo przyjemny, właśnie kremowy ten produkt, a na powiekach czy pod okiem nie zbiera się no niemalże w ogóle w zmarszczkach. Myślę, że jak Wy nie macie w ogóle zmarszczek żadnych, to u Was nic się nie będzie przesuwało. Także jestem w szoku i uważam, że jest to naprawdę fantastyczny korektor. Do tej pory bardzo lubiłam korektory z Bell z tych limitowanych edycji, ale no ten no bije niestety, a właściwie stety, bije resztę na głowę, także polecam serdecznie. A co do krycia jeszcze tylko dodam, że co prawda on jest nazwany Cover Concealer, ale według mnie to tak jedna warstwa taka nie bardzo gruba, kryje tak, powiedziałabym, że średnio, ale można sobie to krycie budować i wtedy, no wiadomo, jest znacznie lepiej. Także zależnie od tego, jakie macie potrzeby, jeżeli potrzebujecie konkretnego krycia, to trzeba nałożyć trochę więcej, dwie warstwy najlepiej i wtedy faktycznie kryje. Nawet Wam to nagrałam, że jak patrzę prosto na Was i on faktycznie ma takie delikatne jakby rozświetlenie, to ta okolica wydaje się kompletnie przykryta, ale jak opuszczałam głowę, to było już widać pod okiem, że no jest tam jednak jeszcze cień widoczny. Także on ma takie trochę właściwości wygładzające tą okolicę, rozświetlające delikatnie. Kolejny produkt, którego używałam, to był Lip Glow Balm, czyli pomadka pielęgnująca i nabłyszczająca usta. Pielęgnacyjna pomadka do ust o działaniu nabłyszczającym, bogata w naturalne składniki nawilżające i wygładzające, takie jak olejek kokosowy czy rycynowy oraz składniki o działaniu przeciwstarzeniowym, jak witamina E czy olej z pestek granatu. Delikatnie barwi usta, podkreślając ich naturalny kolor, optycznie wygładza i wypełnia, dając efekt optycznie powiększonych ust. Zachowuje trwałość również pod maseczką. I powiem Wam, że kiedyś miałam coś podobnego, nawet w dosyć podobnym opakowanku. O, to była też jakaś chyba, tak, to na pewno była jakaś kolekcja limitowana, taka też wakacyjna. Zobaczcie, że no dosyć podobne opakowania. I tutaj też był taki, no ala balsamik nawilżający, tylko że to było bardziej rozświetlające, miało jakby więcej drobin. Tutaj natomiast mamy już, też są drobinki, ale one są malutkie, jest ich niewiele, także no widzicie, coś podobnego, ale chyba tutaj muszę przyznać, że lepszego, bo ten balsam jest jakby bardziej gładki w konsystencji i muszę przyznać Wam, że bardzo ładnie nabłyszcza usta, wygląda no tak niemal jak błyszczyk, tak naprawdę bardzo ładnie się prezentuje, te usta są ładnie nabłyszczone, ładnie połyskują, a dodatkowo muszę przyznać, że nałożyłam go przed podkładem, przed nakładaniem jakby makijażu twarzy i jak go użyłam, to on przez cały czas, przez cały ten proces mojego malowania się wchłonął się w usta, więc faktycznie te składniki odżywcze, nawilżające są w tej pomadce i no mimo, że ja nie mówiłam, więc jakby nie zlizałam go, tylko po prostu te składniki z pomadki wchłonęły się w moje usta, nawilżyły je i muszę przyznać, że ten produkt naprawdę mi się podoba. Nie wiem, czy on się utrzyma pod maseczką, bo jakby konsystencja jest taka balsamowa, kremowa, więc nie wiem, czy nie będzie się odbijał, ale prezentuje się na ustach ładnie i je nawilża, także to jest też przyjemny kosmetyk. I na sam koniec pomadeczki. Pomadki muszę Wam przyznać, że bardzo, ale to bardzo przypominają mi szminki z jednej kolekcji, która była już wcześniej wypuszczona, zaraz Wam pokażę, ale najpierw Wam przeczytam, że nazywają się one Velvet Nude Lipstick, aksamitna pomadka do ust. Aksamitna pomadka do ust o intensywnym, trwałym kryciu. Dzięki zawartości oleju rycynowego i wosku karnauba produkt odznacza się komfortową konsystencją i właściwościami nawilżającymi. Pomadka dostępna w dwóch uniwersalnych odcieniach z palety Nude, które idealnie podkreślą różne typy karnacji, stanowi idealne dopełnienie każdego makijażu. I powiem Wam, że faktycznie kolorki są bardzo ładne. Jeden, który mam teraz na ustach, to jest ta wersja bardziej różowa, no bo uznałam, że dzisiaj do tego makijażu takiego dosyć intensywnie malinowo-różowego ten będzie lepiej pasował. Ale myślę, że kolor 02 Beige Nude, bo ta pierwsza to jest Pink Nude, więc Beige Nude podejrzewam, że będzie jednak częściej przeze mnie stosowanym kolorem, gdyż no ja uwielbiam takie kolorki, takie nudy bardziej.
I kolekcja, o której chcę Wam wspomnieć, że mi przypomina te, które dostałam tutaj, to jest ta Natural Beauty. Nawet mam tutaj ją specjalnie pod ręką. I to była ta taka bardziej naturalna kolekcja z naturalnymi składnikami. Tutaj jest napisane, że akurat ta pomadka ma 98% naturalnych składników. Jest tutaj olejek jojoba i masło shea w składzie tej pomadeczki. I to był kolor 03, taka bardziej brązowa. No i właśnie tą pomadkę chciałabym porównać z tą dwójką, czyli Nude Beige. Robię tu swatcha i zobaczcie, ta z tej naturalnej kolekcji jest troszeczkę bardziej różowa, to jest ta wyżej. Jeszcze obok porównam tą Pink Beige z aktualnej kolekcji. O, widzicie? I obok nałożyłam też jeszcze jedną pomadkę z tej serii Natural Beauty. Tylko taki bardziej różowy kolor i on jest tutaj ostatni, czyli tak się prezentują te pomadeczki. No wydaje mi się, że one ogólnie jakby, powiem Wam, zobaczcie, te dwie pomadki z kolekcji Natural Beauty, one dwie obok siebie, jedna bardziej różowa, druga bardziej brązowa. Opakowania jakby kształtem są identyczne. Natomiast tutaj jest ta sama sytuacja, czyli jedna pomadka bardziej różowa, druga bardziej brązowa. Więc ogólnie wydaje mi się, że tak jak Wam wspominałam, że to wszystko to są takie jakby powroty edycji limitowanych. Nie wiem, może ja się mylę, może mi się tylko tak wydaje, ale takie mam wrażenie, że po prostu produkty wypuszczane w tych opakowaniach są taką czcionką. One nie mają jakby nazwy kolekcji limitowanej, tylko właśnie to są takie, mam wrażenie, że trochę powroty tego, co już było, jakby ulepszanie może delikatne i powroty, wydaje mi się, że na stałe. Takie ja mam wrażenie, bo no nie wiem, tak mi się wydaje, że to nie są takie totalne nowości, coś czego jeszcze Bell nie miało, tylko jakby to wraca w nowych opakowaniach i gdzieś tam zostaje na dłużej. Nie wiem, dajcie znać, jeżeli lepiej się orientujecie, może macie inne zdanie, jestem ciekawa, co powiecie. W każdym razie wracając do tych pomadeczek, to mają tą szminkę cały czas na ustach i powiem Wam, że to jest bardzo fajna konsystencja, formuła, ponieważ ona jest jakby... No nie jest totalnie matowa, to jest coś takiego bardziej, powiedziałabym, satynowego. Nie ma drobinek, ale nie błyszczy się też tak mocno jak klasyczne pomadki, no takie wiecie, kremowe. Także bardzo ładnie, bardzo ładnie napigmentowana szminka. I co chcę powiedzieć Wam, to no mówię już jakiś czas i czuję, że po prostu tak jakby ze względu na formułę ta pomadka będzie się dłużej trzymać, bo jest taka dosyć gęsta. Ale te usta nie są takie przesuszone, wiecie, z matową pomadką, obciążone, nie czuć tego na ustach. Ja się z tą szmineczką na ustach czuję tak, jakbym nałożyła taki gęsty balsam do ust. Czyli jest to przyjemne, kremowe, ale czuję, że będzie się długo trzymało i tak, i nie czuć żadnego przesuszenia, także bardzo przyjemna sprawa, szczególnie, że właśnie one tam mają olejki w składzie, więc będą te usta też pielęgnować. Uważam, że super.
Nie mam się do czego przyczepić, naprawdę bardzo ładne kolory i oba bardzo ładne, bardzo mi się podobają i też, wiecie, i jeżeli chodzi o pielęgnacyjne właściwości, i też to, że są kremowe, nie obciążają ust, ale się będą fajnie trzymać, bo już to czuję, także bardzo fajne rzeczy. Generalnie z tej kolekcji jestem zadowolona jakby z tych produktów, które tutaj dostałam i które dzisiaj testowałam. Jedyna rzecz, która nie do końca robi to, co jakby mówią, że zrobi, czyli ta baza, bo ona bez makijażu może daje gdzieś tam ten efekt wygładzenia, widać to w lusterku, natomiast po nałożeniu podkładu ja już nie widzę tego, także to chyba to najmniej mi się spodobało, ale cała reszta tej kolekcji jest świetna, jeżeli tylko lubicie korektory z Bell, a jeżeli nie lubicie, to koniecznie spróbujcie, może pierwszy raz sprawdzicie i akurat Wam okaże się to hitem. Ja polecam serdecznie, bo chyba te korektory tutaj to są najlepsze z tych, które dotąd były w Bell, bo jeszcze żaden nigdy nie był jakby, wiecie, tak przyklejony do skóry, że się nie zbierał w załamaniach, tylko, no wiecie, jakby nie dawał też przesuszenia jakby skorupy na skórze, a nie zbierał się w załamaniach, także no zaskakująco dobry korektor. No i cała reszta produktów też na plus te do ust. No, to tyle. Dajcie koniecznie znać, czy widziałyście już te nowe kosmetyki w Biedronkach, czy zamierzacie coś kupić, jakie jest Wasze zdanie na temat tych kolekcji, jak Wy to widzicie, bo to, że co 2 miesiące są kolekcje limitowane, które mają właśnie te swoje nazwy i jest tam jakiś zestaw tych kosmetyków, to tego jestem pewna. Ale wydaje mi się, że właśnie te kosmetyki, które wchodzą jakby pomiędzy, to, że to są takie produkty, które gdzieś tam wracają w ulepszonych formach i potem trafiają właśnie na sklep Bell na stałe. No, to tyle. Cały mój makijaż. Dajcie koniecznie znać, co myślicie. Dziękuję Wam teraz już za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaki. Mua! Pa!